Cześć, dobry wieczór. Jest wtorek, 5 stycznia, już kilkanaście minut po 16 i nagrywam to tylko po to, żeby Ci powiedzieć, że niewiele więcej z mojego dnia dzisiaj zobaczysz. A to dlatego, że postanowiłem, że zmianę w sposobie vlogowania, o której już mówiłem wczoraj i przedwczoraj, wprowadzę dzisiaj. A więc dzisiaj widzisz tylko zapowiedź o wprowadzeniu tej zmiany w sposobie vlogowania, a w zasadzie relację z dzisiejszego dnia, już taką bardziej dokumentującą to, co robię, dlatego że pokazuję w niej właśnie stronę internetową, nad którą pracuję. Zobaczysz jutro około godziny 11. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną, że obejrzysz jutro o 11 ten film, w szczególności, że jutro w środę 6 stycznia jest święto narodowe, więc mam nadzieję, że będziesz miała na to czas. Miłego wieczoru, do zobaczenia jutro, cześć!